Jesteśmy in the middle of nowhere, pośrodku niczego praktycznie. Tam wygląda, jakby jakąś rakietę wystrzelili międzykontynentalną. Ale jesteśmy praktycznie pukamy od drzwi albo we framugi Capitol Reef National Park. I dlatego tu jesteśmy. A tam po drugiej stronie jest pizza. Rzadko jemy pizzę, więc sprawdzimy ją, jaka tu jest. Tu się przechodzi, tam się jedzie w stronę Parku Narodowego, a tu jedziemy na pizzę. Damy znać. Jeżeli nie wyjdziemy w ciągu 15 minut, to wiecie, co robić. <laughs> Dobra.